Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam Was dzisiaj na przegląd do Pepco. Będą nowe szklaneczki, będą nowe kieliszki, będą nowe dzbanki. Jak już widzicie, są nowe siedziska na krzesła, ale i też będzie fajna taca arbuzowa na sztućce. Więc oglądajcie do końca, bo naprawdę warto. W Pepco teraz jest czyste szaleństwo, lato i wiosna pełną parą. Lecimy na półeczki i zobaczcie, jakie fajne siedziska. Możecie kupić takie trzy różne zestawy, pakowane po dwie sztuki, czterdzieści na czterdzieści centymetrów i kosztują piętnaście złotych. Zobaczcie, jak to wszystko ładnie jest poukładane, tak więc na jednym takim regale macie wszystkie dostępne modele. Tutaj jest taki w paseczki, bądź z tej kolekcji właśnie, gdzie są papaje, albo tutaj takie listki. To jest ta kolekcja Exotic Patio, więc też jest piękna. Kolejny regał to panie wystawiły te szklanki. Tutaj macie szklaneczki bądź kieliszki. Te szklanki mają pojemność czterysta dwadzieścia mililitrów. Te niebieskie to już w ogóle jest hitem. Są hitem na TikToku. Widzę, że tak zachwalają dziewczyny. Widziałam, jak to pięknie wygląda, jak się naleje wody i wrzuci cytrynę. Uwierzcie mi, te niebieskie to po prostu są totalnym sztosem. trzysta sześćdziesiąt mililitrów kieliszki i za ten zestaw zapłacicie trzydzieści złotych. W zestawie macie cztery sztuki. Kolory dostępne to różowy, zielony i oczywiście niebieski. Zielony wygląda tak. No i niebieskie chyba zdecydowanie w tej kolekcji wygrywają. Piszcie dziewczyny komentarze, który kolor Wam przypadł najbardziej do gustu. A teraz widzicie już tą kolekcję Picnic Party i tutaj pokazywałam ostatnio cudowne miseczki, miski, a teraz pokazały się formy do lodów, żółte bądź różowe i tu co mi się podoba, że macie różne e, kształty w jednym. osiem złotych kosztują, macie limonkę, ananasa, truskawkę, no i co najfajniejsze to arbuz. Taka połówka arbuza, tutaj te miseczki dziesięć złotych, te talerzyki też Wam pokazywałam, są świetne za piętnaście złotych, tam w zestawie są cztery sztuki. Dzbanek plastikowy dwadzieścia złotych, on ma tutaj kranik na dole i ma te właśnie mm, owoce, które mają te szklaneczki za piątkę. Następnie pokazał się taki dzbanek trzydzieści złotych i w tym zestawie, słuchajcie, macie cztery takie kubeczki. Tak więc jeżeli szukacie czegoś na piknik, to uważam, że to jest fajna propozycja. Następnie pokazały się świetne szklanki i te mnie bardzo tutaj kuszą, ponieważ są plastikowe, one idealnie nadadzą się właśnie na jakiś piknik, czy nad wodę, czy na plażę, wszędzie.
Nie musicie targać się, wiecie, szklanych, ciężkich szklanek. A tu taki wytłoczony, piękny wzór a la jakieś krople. Zobaczcie, no cudownie to wygląda. Macie do wyboru zielony bądź taki różowy kolor. I za te cztery sztuki zapłacicie siedemnaście złotych, a pojemność ich to czterysta mililitrów. Cudny zestaw talerzyków arbuz. Czekam na miseczki i na jakieś może mm, właśnie duże miski, bo kubeczek jest, on kosztuje siedemnaście złotych, do tego jest zielona rurka. Pokazywałam we wcześniejszych przeglądach wspaniałe zestawy miseczek, awokado właśnie i trusk-, Boże, i truskawka, <laughs> i cytryna, brakuje tam arbuza. Za dwadzieścia pięć złotych, a tu już macie kolejną nowość, to szklany taki kubek awokado z uchem i te ucho to jest kolejny plus. Kosztują osiem złotych, są naprawdę rewelacyjne. I do tego macie takie zielone słomki, pojemność to czterysta mililitrów. Pokazały się, kochani, takie sztućce, zestawy w takich plastikowych już organizerach na sztućce. Kosztuje ten zestaw trzydzieści złotych i możecie kupić różowe bądź zielone i one są też idealne właśnie na jakiś taras, ogródek czy nawet do domu. Cudowny hit to ta taca arbuzowa, ona jest przepiękna. Zapraszam na koniec filmiku, zobaczycie, na co się skusiłam i na co się skusiła też kuzynka, bo dzwoniła do mnie. dwadzieścia złotych za tą przepiękną tacę, ona jest naprawdę rewelacyjna i jest dosyć spora. Pokazały się też nowe, widzę, miski z tej nowej kolekcji Picnic Patio. Zielona oczywiście i różowa. Za tą miskę zapłacicie dziesięć złotych i ma przepiękny, wytłaczany wzór. One mi się tak kojarzą, jakby takie były krople wody, no coś pięknego. O, zobaczcie, dorwałam tą szklaneczkę z tym, z tą słomką, tak więc tak prezentuje się w całości. I tutaj macie cenę czterysta, oj, przepraszam, czterysta sześćdziesiąt mililitrów tu jest pojemność, więc jeszcze większy niż te zwykłe mm, takie szklanki. Nowa dostawa, ale widzę, poznikały te zestawy z tymi talerzykami papai, natomiast dużo już widzę tych metalowych ananasków. Tutaj macie taką słomkę, którą możecie sobie regulować, bo ona jest teraz złożona, ale co mi się podoba, zobaczcie, jakie fajne kosze pokazały się w Pepco. I tu macie najmniejszy za trzy dyszki. Pokażę Wam cenowo po kolei, bo tu jest średni i największy. I za chwileczkę jeszcze pokażę Wam, jak one są rozłożone. Tak więc średni kosztuje czterdzieści złotych. Jest to ta kolekcja Exotic Patio. One są naprawdę cudne. Tu macie połówkę kosza. Też można tak <laughs> zostawić, jak chcecie. A tu jest największy pięćdziesiąt złotych. Wymiary oczywiście macie u góry.
I teraz zobaczcie, jak on się prezentuje. No czyż on nie jest uroczy? No jest cudny. Chyba jeden z ładniejszych koszy, jaki pokazał się do tej pory w Pepco. No i kochane, od wczoraj jest nowa gazetka i nowe dresiki. Możecie kupić spodenki, bluzy i one są welurkowe, one są naprawdę przyjemne w dotyku i uwaga, one nie są wcale ciepłe na lato, bo tutaj y, panie mówiły, że one będą za ciepłe. Nie, ja mam taki dresik i uwierzcie mi, jest cudowny i wcale nie czuję się w nim, żeby nie wiadomo jak mi było ciepło, więc kupujcie, jeżeli Wam się podobają, bo naprawdę będziecie zadowolone, one są bardzo wygodne i dla dziewczynek tutaj są takie kolory mięta i róż i fiolet. Beżowy jest dla starszych dziewczynek, bo one są aż do rozmiaru sto siedemdziesiąt, czyli te najmniejsze zaczynają się w cenie piętnastu złotych, te średnie dla dziewczynek dwadzieścia złotych. I tu macie też sto siedemdziesiąt rozmiar, czyli to jest taka S K nasza damska, tak one tutaj się prezentują, mają z przodu dwie kieszonki, taka szeroka guma w pasie, a tu już jest dla nas kolorek, taki fiolet, różowy, od S do dwa razy X L i nasze damskie kosztują dwadzieścia pięć złotych. Oczywiście możecie kupić też tą cudną miętę, już za chwileczkę Wam pokażę. Tu szukałam rozmiaru S, żeby zobaczyć, czy one są faktycznie, bo ta M K jest taka duża, zobaczcie, <laughs> mega. I chciałam zobaczyć, by porównać, jaka to jest rozmiarówka, ale no nie było. Tu macie tą miętę, czy niebieski. Pięknie to wygląda, naprawdę bardzo, bardzo fajne spodenki na lato. A tu już macie bluzy, trzydzieści złotych, z przodu są dwie kieszonki na zameczek. Bardzo ładnie wygląda ten fiolet i jeszcze są beżowe, a dla nas ta, ten kolor niebieski, czy tam miętowy, w zależności od światła, i ten fiolet, który też wpada w róż. Tak więc no różowe, niech będzie, że to jest różowy kolor. czterdzieści złotych i one są od S do dwa razy X L. Naprawdę piękne. Dwa, dwie kieszonki. <laughs> Chciałam powiedzieć dwa kolory. No i tak ten drugi kolor się prezentuje.
Znajdziecie również nowe już koszulki na ramionczkach od S do dwa razy X L. Przepiękny niebieski kolor, no i to już jest dla mnie niebieski, zobaczcie jaka różnica. Niebieski, no tamten mi podchodzi pod miętę, ale wiem, że tu jest mnóstwo ludzi, którzy i tak napiszą <laughs> swoje, więc już niech będzie, każdy powie sobie swój kolor. No i oczywiście beżowy, zadyszkę dla dziewczynek. Mam nadzieję, że Wam się ten odcinek spodobał. Kochani, Wam życzę cudownego piątku, cudownego weekendu, zdróweczka dla Was. Teraz podobno ma być ciepły weekend, tak więc korzystajcie ze słoneczka. Zapraszam na wczorajszy przegląd. Tutaj w dalszym ciągu do trzydziestego kwietnia trwa promocja minus pięćdziesiąt procent na drugą rzecz, ale to się tyczy tylko, kochane, ogrodu, ponieważ wczoraj wpadłam do Pepco i mówię, e, co to jest za promocja te pięćdziesiąt procent, a ona mówi, to jest ogród. I ja mówię, no to dlaczego rozdzielacie to na dwie szyby, bo to jest mylące, no ale no widzicie, tak to robią, więc to jest jedna promocja, kochane. A ja kupiłam sobie tą tackę, ona jest cudna i oczywiście skusiłam się na te miseczki awokado i czekam na po prostu na te miseczki z arbuza, bo wiem, że będą cudne. Tak więc tutaj jedyny minus jest taki, że te pestki są trochę krzywe, ale kuzynka też kupiła i mówi, że też ma te pestki tak krzywo wymalowane w środku, tak więc no one tak się prezentują. Ja mimo wszystko jestem i tak zadowolona, bo one są naprawdę bardzo ładne na jakieś owoce w okresie letnim jak najbardziej. No i oczywiście różowa forma też poleciała ze mną do domu, bo jest przecudna, ten arbuz tam jest boski. Byłam jeszcze w Action i słuchajcie, skusiłam się na tą matę, która jest po rozło-, po złożeniu um, jako torba. I tu um, pokażę Wam po prostu, jak ona wygląda w następnym przeglądzie Action. Na razie y, ona po rozłożeniu tu ma taki rzep, który przekładamy. Później można zapiąć, zrobić z niej tą torebkę. Jest dosyć spora, bo myślałam, że ona będzie mniejsza. Ja oczywiście wybrałam arbuz, bo najbardziej ten kolor do mnie trafia i wzór. <laughs> Moje dziecko nie pozwoliło mi złożyć, bo tak mu się spodobała. Ale ona tak, zobaczcie, wygląda, więc no, będę, będę myślę bardzo zadowolona i będę Wam polecać oczywiście. Ja wiem, że lubicie oglądać rzeczy, które są naprawdę fajne, a ja takie też dla Was szukam. Kupiłam też w ostatnich dniach tą fontannę, która jest takim hitem i uwierzcie mi, że mm, nie chce mi działać. <laughs> Nie wiem, czy mam takiego pecha, czy po prostu ona musi się dzisiaj naświetlić tym słońcem. Mam nadzieję, że będzie cały dzień świecić ładnie słoneczko i zobaczymy. Bo gdzieś tam słyszę, że ten um, silniczek chodzi, ale no nie pryska ta woda. Zobaczymy. Kochani, dziękuję za wszystkie subskrypcje, łapeczki i cudowne komentarze. Jesteście wspaniali. Dla Was wszystkiego co najlepsze. Witam nowe osoby na kanale. Cieszę się, że do mnie trafiliście. Ściskam Was mocno. Do usłyszenia w kolejnym odcinku, a dzisiaj będą jeszcze dwa przeglądy. Buziaczki, pa!